Siemanko, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony ponownie ja, Kemol. Witam was oczywiście na stronce CSGO Skins, stronce dla osób pełnoletnich, na której z kodem KEMOL, nic bardziej mylnego, 2 zł i 10 groszy na start na twoje konto za friko, po prostu za friko, tak? Wchodzisz sobie, pach, indirect case'ik, otwierasz sobie takiego jednego, co ci wypadnie, Space Cat, jednak nie, jednak CZ, Circle Corteus, pach, złoty 43, wypłacasz sobie na swoje konto i cieszysz się nową CZ-ką. A my dzisiaj za 100 zł dążymy do kosy. Tak, powrót serii, lubicie ją bardzo, ja też ją lubię. Rzucić sobie takie wyzwanko, dlatego przejdziemy do tego, ale zanim to wyślę wam skiny. Teraz. Więc tak, Kamilowski, Ratrocik leci do ciebie, gratulacje. Dobra, niestety daj dziubasa, twój trading nie działa, mam nadzieję, że jak najszybciej to zmienisz, ponieważ nie mogę ci wysłać oferty, a wygrałeś dwa skiny, z tego co wiem, tak mi się wydaje, ale za to tutaj kolejny skinek on wygrał, tutaj do niego leci Digielek, proszę bardzo, pach, Fawoxu, gratuluję ci. Więc tak, Famasa wygrywa, uwaga, uwaga, od razu będę mógł wysłać. Pyk, piątek, piąteczek, pon, piątunio, Lesik, gratuluję ci. Lesik ma jak najbardziej trade oferta, także wysyłam mu. John Condon, gratuluję ci. No i skinki wysłane, już akceptuję na telefonie. A zatem skiny wysłane, możemy przejść sobie do części głównej tego odcinka, czyli koska ze stówki, tak, wleciały nowe skrzynki. Nie wiem, czy widzieliście, czy nie. Gear Up with Military Case. 6,70 zaledwie, dlatego otworzymy sobie trzy takie, mam dwie dyszki. Ok, dziabniemy sobie taką, czy jest tu jakaś szansa, jest jakiś Winter miał, Green Marine, no to jedyna szansa jest jakaś, co może coś kosztować. Niestety kiepszczak, ale dobra, damy drugą szansę. Aha, bo tutaj wszystkie takie leśne, no okej, no Military Case nie ma co się dziwić. Tutaj kolejny flopsik chyba. Okej, tutaj dziewiątka, ale to też dziewiątka kosztuje, kurde, no dobra, na zero. Jeszcze jedną sobie spróbujemy, zaraz jest na bitewkach. Czy to może być przyjemne? Czy to może być przyjemne? Jak najbardziej. Jak najbardziej. 2 złote profitu. Przyjmiemy to. Case Battle. To jest coś, co nas interesuje, ponieważ na tym trybie do koski będzie nam dojść najłatwiej. A zatem skrzynka. Ile ona kosztuje na Jokerze? Oj, 300 zł, no to bez przesady, ale damy sobie dwie takie. Do tego wrzucamy sobie Infected Supply Case, do tego Gold Case'ik mój ulubiony i niech będzie M4. Dobra, zrobię, dobra, na razie tak. Zrobię sobie dwie bitwy po 50 zł. Zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko w praniu. Zatem pierwsza skrzynka. Jest tryb underdog, także wygrywamy a nie, Black Sand. Myślałem, że dropnąłem ten za 9. No nie wiem, jak to wygląda. Ja się za bardzo aż tak nie orientuję w tych tanich skrzyniach, ale teraz wychodzimy na super prowadzenie. Mam nadzieję, że tylko to się nie skiepści. Tutaj kolejna podbitka. 11. No dobra, no bez przesady. No na jednej skrzynce się do niej wykruszymy, nie? To nie kosztuje aż tak dużo.
O, no naprawdę, całe życie mi przeleciało przed oczami, ale całe szczęście zostajemy w trybie, w którym chcielibyśmy zostać, czyli jako zwycięzca. 150 zł do koski, szczerze, do koski po update'cie, który został wprowadzony niedawno, naprawdę nie brakuje nam wiele. Najtańszy nóż to koszt zaledwie 340 zł, więc jesteśmy już prawie że w połowie. Można by teraz spróbować all-ina, ale wiemy, z jakim ryzykiem się to wiąże. Dosyć sporym, dlatego na boosterze spróbujemy sobie tak, parę military case'ów. Widzę w nich potencjał. Gold case'ik, chocolate case'ik. Będę próbował grać tak, że na ten z każdej kwoty, jaką mam, będę po prostu brał połowę tego, żeby mieć szansę zrobić na przykład drugą bitwę, na tak zwaną odkutkę, tak? Okej, bot Michael, bot Isamu, bot Rosso, bot Michael w naszej drużynie jest naszym sprzymierzeńcem. O kurde, co to za start. No nie no, jak naprawdę, jak to... O kur... Oj, co jest 150? Poczekaj, co to są za skiny? Ej, nie, no nie, no nie, no nie, no, no nie, no to już nie wygrałem, no nie ma szans, chociaż... Obrzydliwie, obrzydliwe dropy. Co to jest? Co to jest za skrzynka w ogóle? 73 zł, dobra. Mamy tu jeszcze 1400 końców. Możemy sobie to wymienić. Jeszcze przypominam wam, że macie z kodem KEMOL, jak płacacie, macie do wygrania skinki, tak? Cały czas na was czekają. Tutaj Neon Rider tu już w ogóle płonie. Neon Rider już płonie w ogniu. Tutaj na wszystko macie zboostowane szanse. Wystarczy wpłacić dwie dyszki, macie Asimowa, 8 macie Hyper Beasta, Man of War'a i tak dalej, i tak dalej. Ej, ciekawe, czy ceny się tych skinów zmieniły. Ciekawe, czy on tyle... No, Metroman ostatnio zaszalał, naprawdę mega szacun. Dlatego ziomeczka, dziękuję za wpłatę z moim kodem. I powiem wam, że ja bym w ogóle odtworzył to, bo to naprawdę ta bitwa była przepyszna. Czy ja mam w ogóle balans? Mam fundusze na to? Mam. No dobra, niech będzie na standardzie teraz. Polecimy jeszcze raz tą samą drużyną. Kogo miałem? Michaela chyba, co? Niech będzie Michael w takim razie. Proszę Michaela i Samu i Rosso. Druga ustawka. Rewanż. Poproszę o te same dropy. Green Marine. Już znam trochę te skiny. Black Sand, ok. 12,80. No na razie nie najlepiej. Oj, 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 oj. Green Marine Factory New w StatTraku. Nie podoba mi się to. O kurde. Jak to wygląda? 32 do 38. Okej, no ten zakręcony wąż chyba coś kosztuje. 50 zł. Ej, no ale... O kurde. No proszę, no proszę, halo.
Przejdziemy do drugiej próby i teraz? Teraz już po prostu się nie patyczkuję. Tak jak w pierwszej chciałem jeszcze pokazać tutaj, o, oho, ho, może tutaj kropla po kropelce się uda coś tutaj uskubać. Że może się uda naważyć trochę piwa, ale widzę, że tutaj trzeba po prostu nonszalancko, tak? To jest tak naprawdę koszt bitwy, jeżeli ona się zwróci bardzo przyjemnie, to jest jedna bitwa i mamy kosę. Ze stówki. Ze stówki, człowieku. O kurde, no ale zaczynamy nieprzyjemnie, dobra, ale 20 zł to nie jest koniec świata jeszcze. My też coś tam dropnęliśmy, tak? Piątka. Teraz Night Terror. Lekkie zamieszanie. Battle Scarred 6 zł. Dalej dużo straty. Black Sand dla nas. 18 zł, dziękuję. 35 do 30. Cortex, dziękuję bardzo. No, to mi się podoba. To mi się podoba, jest to bardzo dobra wróżba, ale na razie nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, ponieważ może się to skończyć w różnoraki sposób. Jeszcze dwie skrzynki. Dobra, ok. No to jest straszne. Ostatnia próba. Mógłbym szczerze zakończyć ten odcinek po dwóch próbach. I po prostu zostawić was z niczym, ale ja taki nie jestem. Zrobię to ostatni raz. Ale dobra, teraz ostatnia szansa, już się nie patyczkujemy w jakieś tanie bitwy. Lecimy po prostu trzy skrzynki. I jakaś, dobra, cztery, jakaś jedną tańszą jeszcze wrzucimy. Gold case. No, powiem tak. Naważyliście piwa. Teraz trzeba je wypić. Point is array, dziękuję bardzo. 60 zł. Ta bitwa jest już wygrana na 100%. Szczerze? Na 100%. No jak my to... Nie, no to nie jest do przegrania, tak szczerze. Ice Cold jeszcze. Dzięki. Okej. Ale kosy jeszcze nie mamy. Nie ma co ukrywać. Dlatego kolejny all-in. Bez żadnego patyczkowania, bez żadnej gierki. Bez żadnych gier w podchody jakieś. 180 zł. I znowu lecimy na parę skrzynek tylko. Pach, pach, nowa, nowa, pach, pach. I ostatnia Cursed Case. Witam. No to lepiej. Zamiast zrobić po 10 skrzynek naprawdę. Trzeba po prostu 5. Pach, dajemy bota i samo, nie boimy się go pomimo ogromnej przewagi procentowej wygranych. Dziękuję bardzo, to jest ok dla nas. 50, oj, oj, oj. To underdog. Orzesz. Kto dał underdoga? Nie no, ja underdoga przecież nie ustawiałem. Nie no.
Proszę, no. Dobra, ktoś, kto mi ustawił underdoga, tak szczerze. Niech się przyzna. W obu przypadkach odchodzę ze złamanym groszem. Skin dla was. Chromatic Aberration. Odbieram go, po prostu. Łapka w górę, komentarz pod tytułem Owoc ulubiony. Trzymajcie się. Cześć.